Perły Samorządu, wielka debata samorządowa, która co roku gości w naszym mieście. Myślę, że okazja do spotkania samych samorządowców, ale też ekspertów, no i przede wszystkim taki bardzo głośny głos o tym, co jest ważne dzisiaj dla polskiego samorządu. Kluczową rzeczą dzisiaj z punktu widzenia polskich miast i gmin, tych bardzo dużych i najmniejszych, to jest sytuacja finansowa. Polskie samorządy zostały odarte z środków finansowych. Mierzymy dzisiaj się z wyzwaniami, z którymi się jeszcze polski samorząd nie mierzył. Brakuje środków na bardzo wiele zadań, do których nasi mieszkańcy są przyzwyczajeni. Będziemy o tym rozmawiać, będziemy apelować do przedstawicieli rządu, którzy będą dzisiaj także tutaj w, te w tej debacie brać udział, żeby ta polityka została zmieniona. Nie można dławić tego, co jest sensem władzy publicznej blisko obywatela. To przede wszystkim samorząd takie działanie realizuje.
Wystarczy popatrzeć na finanse samorządów, żeby wiedzieć, dlaczego te wyzwania są jeszcze większe, jeszcze poważniejsze. Więc o tych wyzwaniach finansowych, ale nie tylko finansowych będziemy rozmawiać. Jak zawsze będziemy mówić o tych dziedzinach, które dla samorządów, a może przede wszystkim dla mieszkańców samorządów są najważniejsze. Ochrona zdrowia, edukacja, ochrona środowiska, transport, czyli usługi publiczne, ich jakość, ich standard, no i możliwości realizowania tych usług na przyzwoitym poziomie przez samorządy.
Partnerstwo w przypadku Pereł Samorządu z Gazetą Prawną jest niezwykle istotne, dlatego że gazeta tworzy na co dzień taką przestrzeń debaty o ważnych sprawach samorządowych. To bardzo ważne, żeby tą wiedzę upowszechniać, żeby wyjść tylko ze środowiska samorządowego, żeby budować jasny przekaz do decydentów na poziomie parlamentarnym i rządowym, że trzeba odejść od tej polityki niszczenia samorządu, że musimy walczyć dzisiaj o to, żeby jakość edukacji, pomocy społecznej, komunikacja miejska, żeby te wszystkie obszary mogły działać na takim poziomie, do jakich przyzwyczaili się mieszkańcy naszych miast.